Kurde, widzieliście taki młotek? Niezły młotek, co? Młotek do faszynowania. Faszynujemy staw. A to jest faszyna. Już zrobiona, przygotowana. Będziemy faszynować dookoła cały staw, żeby nie zjeżdżały brzegi. Palikami cyk, cyk, cyk. Później faszyną się oplata. I tym wielkim młotem trzeba będzie to później wszystko wtłuc. Teraz się odchodzi od faszyny w ogóle. Ja chcę właśnie faszynę, bo tam przerasta. Przede wszystkim to jest bardziej takie naturalne, może czy ekologiczne, to nie wiem. Teraz się robi, obkłada się stawy deskami. Ale to nie wygląda. Ty, taki młotek to jest młotek. Ja pierdolę. Jak jakiś młot wikingów. Nie do wiary. I żeby tym machać, to trzeba mieć parę. Zaraz coś zwichnę. Dobra, będziemy łupać. O, jeszcze zostało trochę kołków. Się do czegoś przydadzą. O. Uff. Ale porobione. Porobione. I powiem wam, że chyba fajnie wyszło. O. Jak zamarznie cały staw, to tylko tam bramkę postawimy jedną, tu drugą i boisko do hokeja jak znalazł, nie? Fajnie. Kurde, tylko lód musi być odpowiedni, <laughs> bo te 3 metry głębokości to tak trochę przeraża. No dobra. Kolejny punkt programu zrobiony. Faszyna. Jeszcze będziemy się tutaj trochę mordować, bo to jeszcze ze stawem to nie jest tak hop siup. Trzeba będzie napowietrzyć to, wapno załatwić, odpowiednie pH i tak dalej. Rośliny, o, roślinki trzeba będzie kupić, zasiać, żeby produkowały tlen. No i może te ryby rzeczywiście w kwietniu, może maju wpuszczę. Podoba mi się. Faszyna faszyną, ale tu, gdzie plaża, bo to będzie plaża, oczywiście to trzeba jeszcze uporządkować troszeczkę. Piaseczek ładny, zobaczcie. O, i tutaj rozłożymy sobie leżaki. Będzie można zejść do wody. Ładny kolor tego stawu. Czyściutko.
O. A to, co zostało po kołkach, do domu, do spalenia. O. Jepa. Idziemy ogrzać się trochę.